No to witajcie. Dzisiaj dla Was nagram kamerą taki krótki odcinek, tak, bo chcę Wam pokazać głównie dźwiękowe różnice. Zobaczcie, co udało mi się wyciągnąć za, no można by powiedzieć prawie za free, bo za 30 zł, tak? Taki boombox, oto, tak, to jest Boombox PC-W100. Na moim kanale był PC-V55, tak, a to jest bardzo podobny boombox, też wielkościowo ciut większy, ale z tym, że zobaczcie, tam była jedna kaseta z autorewersem, a tu mamy dwie kasety, ale w jednym kierunku, tak? No i teraz sobie krótko omówimy, co tu mamy. Na początek mamy tak, mamy radio, jak widzicie mamy cztery zakresy, tak, widzicie po skali, że są cztery zakresy. Oczywiście UKF przerobiony już fabrycznie na nasze, tak, 88 do 108 MHz. Jak widzicie, to jest sterowane tak ręcznie, jest model, nie wiem czy PC-W100, chyba nie, ale jest jakiś model podobny, który ma już wyświetlacz elektroniczny i syntezę, wiecie, radiową. Tu jest sterowane to ręcznie. Tak, tu mamy na górze pokrętło głośności, mamy przełącznik źródeł, przełącznik zakresów. Mamy tutaj funkcję, jak widzicie, dubbing, funkcję kopiowania, tak, szybko albo normalnie, też ustawiane. Tu generalnie tak, mamy equalizer, z tym, że różnica do PC-V55, ten model nie ma głośnika basowego, tak, czyli ten bas jakby napływa z tych głośniczków, ale on jest ciut słabiutki, zaraz Wam pokażę to w porównaniu do tamtego egzemplarza. Magnetofon, tak jak widzicie, dwukasetowy z możliwością wybrania rodzaju taśmy, tak, normal albo metal CRO2. Tu się włącza za pomocą izostatu i wyłącza. Tak, kieszenie wyglądają w ten sposób, to są mechanizmy jednokierunkowe, jak ja to mówię. Tak, jedyne co nie działa, bo ogólnie działa ten boombox i tu dużo nie musiałem robić, bo tylko wymienić pasek przewijania i nasmarować potencjometr, bo trzeszczał. Ale generalnie jedyny problem jest taki, że była uszkodzona listwa, ona była skorodowana, zapis odczyt, przez co w ogóle nie chciało działać odtwarzanie. Wymontowałem na razie tą listwę, bo skoro ona była popękana i skorodowana, no to żal, żeby tu siedziała, tak? I chwilowo ten boombox nie ma nagrywania. Będę musiał poszukać tej listwy, bo ona jest taka dość nietypowa.
No ale generalnie i tak nagrywam na innym, bo to ma, jakby to powiedzieć, magnesik tylko, więc akurat nie będę na nim nagrywał, ale do odtwarzania będzie idealny, tak? Tu widzicie, jest pokazane, jak uruchomić funkcję Continuous Playback, bo tu jak się wciśnie pauzę, to można ten Continuous Playback sobie uruchomić. No i generalnie tak, co tu jeszcze mamy? Mamy z tyłu, zaraz wam pokażę, trochę wagi ten boombox ma, nie powiem. Okej, dobra. O, mamy, zobaczcie, standardowo gniazda głośnikowe, tak, bo głośniki są tu po bokach, one są oczywiście odczepiane, tak jak w PC-V55. Tu mamy, zobaczcie, gniazdo sieciowe z przełącznikiem 220, 240 i 110 V. Jak się przerzuci na górę, się otwiera ta dziurka tutaj. Tu mamy możliwość zasilania na 12 V. No i mamy jeszcze koszyczek baterii. Wam pokażę, bo jeszcze go nawet nie otwierałem. A nie, otwierałem, żeby śrubę odkręcić. Ok, i tu zobaczcie, mamy gniazdo słuchawkowe na górze i mamy włącznik stereo dekodera do radia i mamy gniazdo AUX, tak, gniazdo AUX i wejście mikrofonowe. Nie wiem, czy działa, bo nie sprawdzałem jeszcze, będę pewnie sprawdzał. No, ale zaraz Wam pokażę, jak to gra i pokażę Wam porównanie z PC-V55. Tak, nie jest to filmik w celach sprzedażowych czy podobnych, chcę Wam po prostu pokazać, co ten sprzęt potrafi. Patrzcie, i zaczniemy sobie od radia, tu się włącza, tak, i radio się przełącza. O, już gra, antenę sobie wyciągniemy i patrzcie.
Elektrownia Powiśle. Prezenty na zawsze, nie na święta.
Za nas.
Leci strojenie.
Grzegorz z rodziną około. Kolekcji tańsze nawet od potrzebna.
Zdjąć trzecią przypomina tysięcy firm.
Tak, a my zmieniliśmy.
Patrzcie, i tu tak to reguluje.
Są takie, które dodają werwy.
Te niskie stacje, jak widzicie, strasznie szumią na tej głowicy.
I takie, które budzą wspomnienia.
To był świat zupełnie
Dla ludzi prezenty znajdziesz w Wybierz abonament ze druga się przygląda.
PC-V55 miał lepszą chyba głowicę ciutkę.
Reklam.
Telewizory, laptopy, smartfony.
Teraz daję go na pół głośności.
Może on nie ma takiego jakiegoś dobicia basowego, ale też brzmi czyściutko.
I Soundbar J.
Jak długo gotować?
Jak odnosić? Przeniósłbym się z zamknięto nowego do spowodowane uszkodzeniem prawidłowej diety, działanie substancji toksycznych lub
Jak widzicie, stroi ładnie.
Wiele tak zwanych.
Tak.
Cały czas uczucie, że sam dla siebie dyktuje najlepszy plan.
Tu oczywiście inne fale nie działają.
Bym chciał, bym chciał. Znów zamknę oczy, gdy spojrzę prawdzie w twarz, to mi tylko złe odmina. I nada, nada.
Teraz pokażę Wam magnetofon. Magnetofon, tak, kieszeń A, tak, czyli ta, ja to mówię multikulti. Tak, tu wkładamy kasetę i patrzcie, przewijanie działa. Plusem tego mechanizmu jest to, że on ma pasek napędowy na przewijanie, no i na rolkę dociskową, nie ma na talerzyki, więc nawet jak się tamten pasek zerwie, tak, to działa bez problemu.
Swój talizman oddaję ci, weź.
Odtwarza czysto.
W nim wyczytasz sekretów mych treść. Gdy odjedziesz wnet daleko stąd, nie rozpaczaj, to nie był twój błąd.
Pauza działa.
Więc przyrzeknij mi wierność te dni.
Jedyne co to ten mechanizm troszkę hałasuje, ale to jak się słucha, to nie jest to problemowe.
Ze swej strony zapewniam cię też. Będę czekać, no przecież ty wiesz. Nie zapomnij, co było i jest.
Tu też equalizer działa.
Wypełnimy życiowy nasz test.
Tak.
Jak wypadnie już teraz to wie. Ukochana, żegnamy dziś się.
Ten przełącznik.
Więc przyrzeknij mi wierność te dni.
Dobra, teraz Wam pokażę kieszeń B. I zaraz sobie porównamy z tym JVC, tym drugim. Proszę bardzo, przewija. Drugą stronę też.
Kochana, żegnamy dziś się. Więc przyrzeknij mi wierność te dni. Przepełnione tęsknotą twe sny. Ze swej strony zapewniam cię też. Będę czekać, no przecież ty wiesz. Nie zapomnij, co było i jest. Wypełnimy życiowy nasz test. Jak wypadnie już teraz to wie.
No, trafiliśmy na koniec piosenki. Ale już leci kolejna.
Jak widzicie, on tak trochę bez tego głośnika basowego, tak troszkę gra standardowo jak każde, ale do słuchania też jest to przyjemne uczucie. No, więc tak to właśnie wygląda z grubsza, jakby wam pokazać. Nie pokazywałem samych poprawek, bo tam mówię, bo tam nie było praktycznie czego, tak? Bo trzeba było usunąć tą uszkodzoną listwę i tylko wymienić paski przewijania. No i nasmarować potencjometr. Tak więc jeżeli coś będzie większego, jak może uda mi się tą listwę zapisać czy zdobyć, to wam pokażę, jak to w środku wygląda. A na razie chcę wam pokazać porównanie. Wezmę jakąś inną kasetę i porównamy sobie z PC-V55 dźwiękowo. No i patrzcie, pokażę wam, że jednak to PCV ma takiego kopa. Będziemy sobie znów na Akropolisie sprawdzać. Na fragmencie, tak? Tu mam włączoną tą funkcję 3D Bass, tak? Ustawiony equalizer i jedziemy.
Kolorowy tydzień w blasku chwil.
Tamten gra tak, tak? Bez tej funkcji 3D.
Niby wielki brylant w życiu mym. Czas umiera, czas się rodzi lub też śpi.
Widzicie, tu dobicie basu jest, nawet troszkę podkolorowuje ten dźwięk.
Gdy poczujesz miłość życia sercem swym, roznieć wokół siebie tęczę, więcej nie trać nic.
Jak widzicie, ten dźwięk tutaj taki mocniejszy jest, tak? W porównaniu do tamtego modelu. Ale jeszcze wam pokażę, tu będzie takie łupanie na początek, to... O. Widzicie, że to, jakby to powiedzieć, ten hyperbass sound daje trochę taki efekt.
Kreta wyspa zielona, Kreta wyspa radości.
Tak, a teraz pokażę wam, przewinę do tego samego fragmentu i pokażę wam na tym drugim, jak to brzmi. A teraz PC-W100 pokażę wam, jak on działa. Też equalizer ustawiony i jedziemy.
Kolorowy tydzień w blasku chwil, niby wielki brylant w życiu mym. Czas umiera, czas się rodzi lub też śpi. Gdy poczujesz miłość życia sercem swym, roznieć wokół siebie tęczę, więcej nie trać nic.
Jak widzicie, ten dźwięk tutaj jest czystszy, ale pozbawiony takiego telepnięcia. Teraz zobaczycie na tym fragmencie muzyki, tam gdzie było to takie łupnięcie. Zobaczycie, że tu tego łupnięcia troszkę brakuje, ale i tak jest dobrze, tak? Porównujemy sprzęt, który ma głośnik basowy, a ten nie ma.
Kreta wyspa zielona, Kreta wyspa radości, Kreta wyspa szalona.
Wiecie, bo ja się przyzwyczaiłem właśnie do tych głośników basowych w tych wielkich potworach. Pewnie gdyby tam wyłączyć, tak jak pokazywałem wam na początku, to efekt byłby podobny. Niemniej jednak powiem wam szczerze, że jak na taki właśnie, na takie głośniczki w środku, bo to nie są duże głośniczki, no więc taka krótka prezentacja.
To radzi sobie bardzo dobrze.
Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to łapka w górę mile widziana. Zapraszam do subskrybowania, zapraszam także na mojego bloga elektronicznego na Facebooku Napraw to Jakub Wiśniewski. No i widzimy się w kolejnych elektronicznych materiałach.